Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zamontowaliśmy Haierka 3,5 kW u klienta. Tak to wygląda. Jest zamontowany w salonie. Odbiór został zrobiony przez ścianę na zewnątrz. Tutaj zrobiliśmy kanały, maskownice białe, ładne. Poprowadziliśmy instalację do samego rogu balkonu, żeby nie przeszkadzał klimatyzator w ustawieniach innych rzeczy. To klimatyzator tutaj będzie dostawiona szafka, nie będzie go prawie widać. Klient chciał, żeby go zamontować na uchwytach. Mówi, że po prostu będzie mu łatwiej sprzątać. Można było też go ustawić na kauczukowych, takich czarnych gumach. Jeżeli chcielibyście od nas taki klimatyzatorek, to zapraszam do kontaktu i do zobaczenia u Was na inwestycji. Tu mamy akurat przy drodze Górczewską mamy ulicę, także trochę głośno jest, także Haierka też nie słychać. O, tak nam sobie pracuje.